Czy zastanawialiście się kiedyś, że kolor futra waszego kota może zdradzać cechy jego charakteru? W naszym nagraniu omówimy 11 umaszczeń, z których każde ma swoją niepowtarzalną specyfikę. Porozmawiamy o tym, jak genetyka i uwarunkowania biologiczne kształtują zachowanie zwierząt. Zostańcie z nami i dołączcie do naszej eksploracji, która, mamy nadzieję, okaże się przydatna i interesująca dla wszystkich miłośników kotów. Czarne koty. Prawdziwe zagadki nocy, spowite aurą mitów i dawnych przesądów. Wyobraźcie sobie ich elegancki sposób poruszania się po korytarzach, jak cienie. Intensywnie ciemny kolor sierści to rezultat wysokiej zawartości melaniny, która nie tylko nadaje głęboki odcień, lecz także chroni skórę kota przed promieniami słonecznymi. Wbrew stereotypom o pechu, współczesne badania wykazują, że czarne koty charakteryzują się niezwykłą niezależnością i spostrzegawczością. Niczym mali detektywi uważnie badają każdy zakamarek swojego otoczenia. Ich wyraziste, pełne życia oczy potrafią wyrażać głęboką lojalność, a wrażliwa natura czyni je wyjątkowo intuicyjnymi w kontaktach z otoczeniem. Niektórzy opiekunowie zauważają, że czarne kociaki mają skłonność do samodzielnych wypraw, a ich wysoki poziom odporności na stres może wynikać z konkretnego podłoża genetycznego. Te zwierzaki chętnie wybierają przytulne miejsce, z którego w ciszy przyglądają się wszystkiemu, a ich ciche oddanie i głęboka więź z opiekunem sprawiają, że stają się nieodzownymi towarzyszami życia. Pomarańczowe i rude koty to nie tylko ciepłe, puszyste stworzenia, ale wręcz kumulacja pozytywnej energii napełniająca dom radością. Ich intensywna barwa, wynik specyficznych cech genetycznych, często ma związek z genami na chromosomie X, co wpływa na ich szczególne cechy zachowania. Te koty wyróżniają się dużą towarzyskością. Uwielbiają przebywać w centrum uwagi, szybko zawierają nowe znajomości i z entuzjazmem uczestniczą w rodzinnych zabawach. Rude koty często przejawiają nieco silniejsze poczucie terytorialności, aktywnie broniąc swoich ulubionych miejsc, co wskazuje na silny instynkt samozachowawczy i przywiązanie do domu. Z obserwacji wynika, że ich zdolności przywódcze ujawniają się nie tylko w trakcie zabaw, lecz także wtedy, gdy koordynują kontakty z innymi zwierzętami, wprowadzając w grupie prawdziwą harmonię. Te koty są bardzo emocjonalne i odznaczają się sporą empatią. Instynktownie reagują na nastroje swoich opiekunów, wspierając ich w chwilach radości lub smutku. Ich naturalna radość życia i chęć aktywnego kontaktu czynią je świetnymi towarzyszami w rodzinach, gdzie ceni się dynamizm i pozytywną atmosferę. Trójkolorowe, zwane też kalikami oraz szylkretami, to prawdziwe królowe kociego świata, wyróżniające się wyrazistym charakterem. Ich umaszczenie to wynik złożonego procesu inaktywacji jednego z chromosomów X, co daje unikalny wzór na futrze, jakby artysta zostawił tam swój niepowtarzalny podpis. Takie koty to zwykle osobniki nieprzeciętne, niezależne, a czasem troszkę uparte, co czyni je wyjątkowymi zarówno z wyglądu, jak i pod kątem cech zachowania. Nierzadko przejawiają cechy przywódcze, śmiało egzekwując swoje prawo do ulubionego miejsca w domu, lecz pozostają wrażliwe i oddane ukochanym ludziom. Kaliki oraz szylkretowe czworonogi wyróżniają się bystrym umysłem, dzięki czemu błyskawicznie reagują na zmiany w otoczeniu i wyczuwają emocjonalny stan członków rodziny. Ich charakter łączy w sobie zdecydowanie i dużą wrażliwość, czyniąc je domowymi barometrami emocji. Za sprawą zróżnicowanej palety odcieni, każda taka kotka wygląda jak małe dzieło sztuki, przynosząc właścicielowi poczucie nieustającej radości i inspiracji. Te zwierzęta cenią sobie zainteresowanie, ale nie tolerują zbytniej powierzchowności. Wymagają szacunku dla swojej niezależnej natury i cenią prawdziwe chwile czułości oraz zaufania. Białe koty, uosobienie elegancji i subtelności, zachwycające delikatną bielą, przypominającą niezapisany papier, gotowy przyjąć każdą historię. Pomimo ich łagodnego, powściągliwego uroku, te puszyste piękności znane są z ostrożności i wyczulenia, co przekłada się na ich spostrzegawczość, a czasem nawet pewną nieśmiałość. Zwraca uwagę fakt, że białe koty często cechuje duża wrażliwość na dźwięki. Potrafią błyskawicznie wyłapywać najdrobniejsze zmiany w otoczeniu, dzięki czemu szybciej dostrzegają potencjalne zagrożenie. Według niektórych badań genetycznych linie białych kotów, zwłaszcza te o niebieskich oczach, mogą niekiedy wykazywać skłonność do głuchoty, co tylko dodaje im tajemniczości i unikalnego uroku. Nie oznacza to jednak, że każda biała kotka nie słyszy. Nierzadko to tylko pewna tendencja i wiele z nich cieszy się pełną gamą zmysłów. Ponadto białe futro kojarzy się z wielką gracją. Ich chodowi towarzyszy baletowa lekkość, a sposób, w jaki się poruszają, przywodzi na myśl prawdziwie królewską postawę. Te czworonogi chętnie wybierają zaciszne zakamarki, z których mogą obserwować otoczenie w spokoju. I dopiero z czasem, gdy zdobędą zaufanie, pokazują swoją ciepłą, pełną oddania naturę. Ich subtelna i refleksyjna osobowość sprawia, że stają się doskonałymi przyjaciółmi dla osób poszukujących nie tylko zwierzaka, lecz także wrażliwego towarzysza, wyczuwającego emocje swego opiekuna. Koty w smokingach, znane także jako tuxedo, To ucieleśnienie elegancji i wrodzonego uroku, jak prawdziwi dżentelmeni w małych, dopasowanych garniturach. Ich wyraziste, czarno-białe ubarwienie, przypominające klasyczny smoking, przyciąga wzrok, a jednocześnie odzwierciedla ich niesamowicie wyważoną naturę. Słyną z łatwego nawiązywania relacji z innymi. Są towarzyskie, otwarte i uwielbiają zwracać na siebie uwagę, niczym rasowi dyplomaci w świecie zwierząt. Badania sugerują, że tuksedo często wyróżniają się szczególnie rozwiniętą umiejętnością społecznej adaptacji, przez co znakomicie sprawdzają się w rodzinach z dziećmi czy innymi zwierzętami. Genetycznie ich charakterystyczne umaszczenie wynika z określonego rozłożenia melaniny podczas rozwoju zarodkowego, co prowadzi do tworzenia kontrastowych, białych plam na ciemnym tle sierści. Te jasne obszary nadają kotom dodatkowego wdzięku i podkreślają ich schludny, zrównoważony charakter. Opiekunowie zauważają, że te czworonogi nie tylko chętnie uczestniczą w życiu domowym, ale też swoim spokojnym, pewnym zachowaniem budują aurę zgody i porozumienia. Pręgowce, Tabby. Prawdziwi poszukiwacze przygód wśród domowych kotów, którzy zdobyli serca wielu ludzi niepohamowaną ciekawością i dynamicznym usposobieniem. Ich umaszczenie to coś więcej niż tylko pasy na futrze. To rodzaj genetycznego archiwum, przechowującego ślad po pradawnych instynktach łowieckich, dzięki którym pręgowce zawsze gotowe są odkrywać każdy zakamarek domu. Ze względu na szczególną organizację barwnika, wzór tabby przybiera formę od wyraźnych pasów po subtelne cętki, a każdy kot jest dzięki temu jedyny w swoim rodzaju. Dzisiejsze badania dowodzą, że pręgowce odznaczają się wzmożoną zdolnością adaptacji. Ich energia i wigor pozwalają im szybko przyzwyczajać się do nowych warunków oraz z łatwością stawiać czoła wyzwaniom. Te koty nierzadko okazują ogromną koncentrację przy zabawie, jakby tropiły niewidzialną zdobycz, świadcząc o tym, że ich pierwotny instynkt wciąż ma się świetnie. Poza wrodzoną dociekliwością wyróżniają się żywym temperamentem i umiejętnością odkrywania zaskakujących rozwiązań w trudnych sytuacjach, co niekiedy przypomina pracę prawdziwego detektywa. Nie są biernymi obserwatorami, czynnie uczestniczą w życiu rodziny, wnosząc element nieprzewidywalności i ruchu do domowej rutyny. Za sprawą naturalnej inteligencji i refleksu pręgowce łatwo nawiązują kontakt z ludźmi, przez co znakomicie odnajdują się u aktywnych opiekunów, poszukujących bystrych, pełnych energii przyjaciół. Szare czy niebieskie koty to uosobienie spokoju i równowagi, które stają się ekspertami w sztuce ukojenia. Ich aksamitne, miękkie futro wzbudza zachwyt i jest oznaką dobrej kondycji skóry, oraz genetycznej stabilności, o czym świadczą badania nad wpływem genów na strukturę sierści. Zazwyczaj odznaczają się one pewną powściągliwością i zamiłowaniem do obserwacji, co pozwala im z niezwykłą uwagą przyglądać się światu dookoła. Dzięki naturalnej skłonności do zachowania spokoju, szare i niebieskie koty mogą być idealnymi towarzyszami dla osób spragnionych harmonii i wyciszenia w życiu codziennym. Ich zrównoważony temperament sprawia, że są empatyczne i czułe, potrafią wspierać opiekuna w sytuacjach stresowych, działając jak żywe antydepresanty. Ponadto ich wewnętrzne wyczucie rytmu i spokojne usposobienie widoczne jest w preferencjach. Takie koty wybierają zaciszne miejsca w domu, w których regenerują się bez nadmiaru bodźców zewnętrznych. Naukowcy stwierdzili, że u szarych kotów poziom hormonów związanych ze stresem bywa nieco niższy niż u osobników o innych umaszczeniach, co może wynikać z ich specyficznych predyspozycji genetycznych i odmiennych warunków rozwoju układu nerwowego. Syjamskie i kolorpoin to prawdziwe gwiazdy wśród kotów wyróżniające się ekspresyjnością i towarzyskością. Dzięki wyraźnie zarysowanym rysom pyszczka, hipnotyzującym błękitnym oczom oraz kontrastowemu umaszczeniu, te zwierzaki sprawiają wrażenie, jakby zawsze były gotowe do pasjonującej rozmowy. Umieją nie tylko miauczeć, lecz dosłownie rozmawiać z opiekunem, stosując całą gamę intonacji i sygnałów, by przekazać swoje potrzeby i emocje. Dlatego syjamy często aktywnie uczestniczą w życiu domowników, wnosząc do wnętrza energię oraz kreatywną atmosferę. Podstawy genetyczne ich specyficznych kolorystycznych różnic, zwłaszcza widocznych na uszach, łapach i ogonie, mają związek z mechanizmami termoregulacji, co czyni je zarazem pięknymi i biologicznie wyjątkowymi. Te zwierzęta odznaczają się znaczną wrażliwością na nastroje wokół i szybko reagują na zmiany emocjonalne w domu, dzięki czemu wspaniale sprawdzają się jako towarzysze dla osób pragnących silnej więzi i żywego kontaktu. Ich naturalna potrzeba aktywności i skłonność do zabaw sprawia, że łatwo odnajdują się w różnych warunkach, stanowiąc nie tylko duszę towarzystwa, ale także prawdziwie lojalnych przyjaciół, wspierających w każdej chwili. Marmurkowe lub cętkowane koty to genetyczny kalejdoskop niezwykłości. Wyglądają niczym malarskie płótno, na którym losowo i zachwycająco zarysowane są kontrasty. Ich rysunek bywa różny, od drobnych centek po rozległe, marmurkowe wzory, a żadna dwójka nie jest taka sama, co oznacza, że każda z nich to prawdziwy unikat. Te niesamowite umaszczenia mają korzenie w złożonych mechanizmach genetycznych, obejmujących sporadyczne mutacje i modyfikacje epigenetyczne, które kształtują nie tylko niebanalny wygląd, ale i charakter. Opiekunowie zwracają uwagę, że koty marmurkowe są często niezależne, a czasem wręcz uparte, co sprawia, że ich zachowania potrafią być nieprzewidywalne i lekko ekscentryczne. Potrafią w jednej chwili być czułe i ufne, by nagle okazać upór i dystans, kierowane wewnętrznymi pobudkami.
Taka zmienność w usposobieniu nadaje im niepowtarzalną charyzmę i sprawia, że współżycie z nimi przypomina fascynującą przygodę, w której każdy dzień może przynieść coś nowego. Kremowe i złotawe koty. Ucieleśnienie ciepła i przytulności, jak promień słońca rozświetlający każdy zakątek mieszkania. Ich umaszczenie, bogate w delikatne kremowe tony i złociste refleksy, nie tylko cieszy oczy, ale i wyraża głęboką wrażliwość emocjonalną zwierzaka. Te koty nierzadko odznaczają się wysoką empatią, co można zauważyć w ich umiejętności intuicyjnego wyczuwania nastroju opiekunów i towarzyszenia im w trudniejszych chwilach. Genetyczne tło tych kolorów wiąże się z określonym wzorcem pigmentacji, w którym przeważa łagodne rozłożenie melaniny, nadające futru aksamitną i niemal rozświetloną fakturę. W zachowaniu kremowych i złotawych kotów dostrzegamy zamiłowanie do długotrwałego spokoju i relaksu. Przychodzą, by się delikatnie przytulić, jakby chciały przekazać swój wewnętrzny stan równowagi. Opiekunowie podkreślają, że stają się oni swoistymi emocjonalnymi poduszkami, zdolnymi złagodzić najbardziej stresujący dzień za pomocą czułości i lojalności. Ich spokojna osobowość znakomicie pasuje do rodzin ceniących przytulność i harmonię ducha. Takie koty często okazują przyjazne nastawienie i wyrozumiałość, dlatego bez problemu porozumiewają się nawet z innymi zwierzętami. Dymne koty to nie tylko rzadkość wśród umaszczeń, lecz przede wszystkim efekt ciekawego zjawiska genetycznego, które sprawia, że ich futro zdaje się owiane delikatną mgłą. Ten efekt jest możliwy dzięki mutacjom wpływającym na rozmieszczenie pigmentu, powodującym subtelne, rozmyte przejścia barw, co nadaje kotu nutę tajemniczości. Często wykazują spokojne, zrównoważone usposobienie, choć potrafią też zaskoczyć odrobiną niezależności, a nawet lekkiego zamknięcia w sobie. Ci, którzy mają dymne koty, obserwują u nich wyjątkową zdolność do autorefleksji. Z wielką uwagą przyglądają się światu, jakby analizując każdy szczegół. Dzięki tej wyostrzonej percepcji dymne futrzaki wyczuwają nawet niewielkie zmiany w otoczeniu, stając się w ten sposób niezrównanymi strażnikami domowej równowagi. Z punktu widzenia genetyki, takie umaszczenie może wiązać się z pewnymi specyfikami układu nerwowego, zapewniającymi im spokój i dodającymi charakterowi nieco głębszego, zagadkowego rysu. Ich miękkie, niemal jedwabiste futro i uważne spojrzenie potrafią przywoływać skojarzenia z czymś mistycznym, skłaniając do refleksji, ile jeszcze sekretów kryje ta niezwykła kombinacja cech genetycznych i osobowości. Podsumowując, kolor sierści to coś więcej niż czysta estetyka. W nim odzwierciedla się wewnętrzny świat i temperament naszego kota. Subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych nagrań, w których odkryjemy dalsze sekrety świata naszych ulubieńców.